Witam, pozdrawiam. To ja, Filipek, z moim kopanym biznesem. Może tak ustawię kamerkę. Tak będzie lepiej widać. Powinno być lepiej widać. Biznes, słuchaj.
No.
Ja tu sobie to podrąbię. Ty weźmiesz to i zetniesz, dobra?
Poczekaj, to ja setnę.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj, ja ci zrobię miejsce. Objadę ci z tej strony i z tej. Czekaj, jeszcze nie tnij. Teraz z dwóch stron. Z każdej strony. Kurwa, ja się zjebie komunistów, nie?
No.
To było to od razu lepiej idzie. Tutaj kolce mi się wbijają. Piłkujesz to? Idę po kamerkę. Daj no, walnę toporkiem.
Nie, czekaj, weźmiemy sobie spokojnie.
Dawaj biznes, w swoim żywiole jesteś.
No.
A kurde. Uważaj. Ja to będę podrąbywał. Jakby pękało, łamało się, to dawaj znaki.
No.
Uważaj, żeby ci palców nie przyjebać. Pchnij je. Biznes.
No.
Odsuń się, toporkiem walnę.
Nie, czekaj. Ja tam, czekaj.
Dociskaj mocno. Dawaj, pchaj.
Nie, trzymaj się jeszcze przynajmniej.
Poczekaj. Ty pchaj. Zaraz, kurwa. Nie będziemy, poczekaj chwilę. Nie będę, odej, weź piłkę na chwilę. Weź piłkę na chwilę.
Poczekaj, już idzie powoli.
Uważaj, bo na ciebie leci. W tamtą stronę. W którą stronę poleci, uważaj. No, w tamtą poleci.
No dobra.
Dobra, obalaj. Pchnij. Słuchaj, walnę toporem, ej.
Czekaj.
Ja się tu skameruję, ujęcie ładne.
Biznes, pamiętaj, bezpieczeństwo przede wszystkim. Uważaj, bo nie wiadomo, w którą stronę poleci. Uważaj, uważaj, uważaj! Pchaj do przodu. Tak, pochylimy się.
Podejdź. Tak nie zawsze spierdalać.
Wypierdalać. Obalaj. Komunizm. Ty, bo to na mnie poleci. Ja się odsunę. Pchaj na lewo. W moją stronę. Ja się odsunę.
Okej?
Poczekaj, kurwa.
Okay?
Poszło, dobra. Teraz musimy to...
Idealnie.
Piona.
Ja.
O! Pozdrawiamy serdecznie.